Hello everybody, my name is Rozgiplayer and welcome to another episode of uh, You Are Liam. E, kolejna gierka, mam nadzieję, że będzie straszne, bo ostatni horror e, Drive Me to Hell, no, zostawił niesmak w mej buzi. Znaczy, było to dobre jako gierka, ale nie był, nie był to dobry horror. Nie wystraszyłem się, zbroja nie została zbezczeszczona fekaliami. No a tak, e, cóż, to nie jest na Steamie, znalazłem to na Itchu. Siedziało sobie to na moim dysku długo i cóż, let's see, co oni tam mają. Hi Liam. It's so nice to have you here. I've been when <laughs> I've been wanting to have a personal chat with you for a while now. I feel you have some things you want to get off your chest. That's why I'm here. So, Liam, want to talk? A, bądźmy silly, nie chcemy rozmawiać. O kurde. Moje ufy zostały... <laughs> O Jezu, moje ufy. O! Ała. Dobra. <laughs> Co to było? Nie podobało mi się to. Jezu. Eee, a, bądźmy tacy. O kurczę, mruganie. Nie, nie podoba mi się to. Bardzo mi się... Będzie tu strzałka znowu? No dobra, niech będzie. Okej. Czy to jest, jest podpis tu? Nie, wydawało mi się. O, drzwi. E. Boję się troszkę. Hmm. Ale ten gość, w sensie to jest Liam, czy to jest osoba, która z nami rozmawia, czy o co chodzi, czy co? O mój Boże. P -p -p parapet bez okna. A ja nie chcę chodzić w te drzwi, a ja sobie pójdę dalej. I co mi zrobicie, towarzyszu?
O kurczę, kluczyk. Co tu będzie? A, wiedziałem. W sensie nie wiedziałem, ale jednak to nie była możliwość, a trzeba było iść do przodu. Bez sensu. Mogę zamknąć? Nie? A zamkną się same? Też nie. O, ale zrobili iluzję. Co my tu mamy? Have you we met before? No nie wiem, Bachu. Dwa, jeden. Nie muszę kończyć chyba. I co, w prawo? No dobra. <clears throat> A mogę otworzyć? Nie mogę już. Hmm. Hmm. Ale słuchaj, że w tym miejscu audio przeskakuje. Więc pewnie to jest ten moment, kiedy... A teraz nie przeskoczyło. O! Wygląda znajomo. This door is locked. I ciekawostka. W zwykłym, w sensie brytyjskim, angielskim będzie przez O, a amerykańskim to będzie takie bardziej A. Pozdrawiam z fonetyki, z którego będę poprawiać jedno kolokwium. A ciekawe, co jest dalej. Mm. Niestety nic. O, ambient się wystopował. Czyżby to był... Hmm. Okej. To nie ja. To nie były moje kroki. Dobra, bądźmy posłuszni i pójdźmy w lewo. Mm, nic. Jak będziemy nieposłuszni i pójdziemy w prawo? Nic się nie stanie. No dobra. Niech będzie. Hmm, a jak pójdziemy jeszcze dalej? To też nic.
Jest, proszę, jakiś ambient, cokolwiek. Latarkę, no, mocno. Mm, nie chcę do ciemności. O, dzięki za latarkę. Czemu? Czemu ciemno musi być, no? Ale fajny, wysoki gostek, taki Slenderman, tylko na odwrót. Co my tu mamy? Eat the food. Okej, jeden. To tu mamy chocolate chip cookies, które nie wyszły. Więcej, więcej i muffinka. I coś jeszcze będzie? Hmm, no okej, niech będzie, że nic nie ma. Proszę, niech nie gaśnie tu światło. No i fajnie. Jestem usatysfakcjonowany. Em, właśnie. Ja tylko... Aha, musi zostać otwarte. No dobrze, jeśli musi, to niech zostanie. <clears throat> No Jezu, no po co takie rzeczy, no? Kogo myślisz, że... Nie wiem, oszukasz, straszysz? Nie masz lepszych zajęć? Weź. Ja pierdolę. Kurwa, moje uszy. Jezu. Jezu. Oh. Nie chcę już w to grać. Boże, popłakałem się prawie. Było zbyt głośne. Będę musiał to ściszyć. O Boże. No dobra, teraz pójdę do tyłu, jak usłyszę to jeszcze raz. Dobra, nic jednak nie ma. Jezu, moje serce mówi dość.
Hmm, a jakbym tak porobił kilka razy? O kurde, no. Jezu. Ech. A jak pójdę jeszcze raz dookoła? No okej. <laughs> Okay. Już jestem zmęczony tą grą. Mam zimne poty. <laughs> A informacja była niezbędna. Nie chcę. Nie patrzę się na ciebie, czara kolego. I znowu kluczyk. Spadaj! Jezu, no. Ile można? <sighs> Boże, niedobrze się czuję. trzydzieści siedem... Aha, bo to jest dokładnie ta godzina. Co u mnie jest tak. Nagrywam to o dwunastej czterdzieści cztery. Jezu, mam gęsią skórkę. <laughs> O Boże. O mój Boże. Nie chcę się nad niego gapić już nigdy więcej. Ej, nie ma go już? Nie no jest. Jezu, widziałem to, nie chcę, nie chcę. Nie, proszę, nie. You can find him. No, to prawda. Nie. Nie, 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 ja nie chcę. Nie chcę tu być. Okej.
Hmm. Liam is dead. Tak o to chodzi? dziesięć. Czy to jest... Aha, o to chodzi. Aha, to był ten puzzle. Hmm. Au. Hejka, Liam. Ale miałeś być dead. To ty, ale przecież miałeś być dead. To czemu nie jesteś dead? Jezu, Jezu. O Jezu! Fuck off. Jezu! Jezu. Co to miałem powtarzać? Jezusie. Nie chcę tego powtarzać. Gość jest nienormalny, no. I co, że z drugiej strony teraz idzie? Dobra. Ograny. Ograny zostałeś, gościu. Miętka. O Boże, ale on szybki!
Ale on czegoś pilnuje, czy o co chodzi? No czemu jest tak, no? O cóż mu może chodzić? No jak się okazuje, że nie da się, no to by było troszeczkę przykro mi osobiście. Nie, ja sobie, ja sobie w ogóle zdejmę słuchawki tak prewencyjnie. Nie wiem, mam wrażenie, że może tam są drzwi czy coś po drugiej stronie. Ja pier... Um, ale o co chodzi, no? No, to na pewno nie chodzi. Aha, w ten sposób. Uciekam. Narka. Jezu! O, elo, to ja? No, i teraz jest fajnie. Jumpscare będzie. Zdejmuję słuchawy. <laughs> No teraz jak, teraz jak zdjąłem sobie słuchawy, to chillerka. I am Liam, not admin. No niech będzie. A teraz jak powiem, że jestem Liamem, to co się stanie? Ej, to chyba tak nie było. Takie odnoszę wrażenie.
I am Liam. I am Liam. I am Liam. I am Liam. I am Liam.
No i znowu zdejmę słuchawki.
I am Liam. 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 I am Liam.
I Liam. Liam, sorry. Liam.
Oh, how wholesome. So Liam, Liam, one tak, tak. Sure. Chcemy rozmawiać. Proszę nie mów. Jak to nie? Jak tak? Przed chwilą ci udowodniłem właśnie, że jestem. Ale to oznacza tylko to, że... E, cóż, udało nam się ukończyć tę grę. E, cóż. Było intensywnie. Polecam dziesięć na dziesięć. Oprócz tego, że chyba na końcu był jakiś źle zrobiony segment, ale to tam drobnostka. Eee, cóż, no to to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.